Cześć, jesteśmy dzisiaj na warszawskiej Białołęce, na bardzo cichym osiedlu przy Grzymalitów 9 i tutaj za chwilę pokażę Wam dwupokojowe mieszkanie z oddzielną kuchnią, bardzo jasne i przestronne. Zapraszam na górę.
Salon to bardzo jasne 16-metrowe pomieszczenie z wyjściem na balkon. Ekspozycja to wschód i południe. Sypialnia to 12-metrowe pomieszczenie z bardzo dużą i pojemną wnęką wykorzystaną na szafę. Oddzielna kuchnia, również o ekspozycji wschodniej, to bardzo kompaktowe i doskonale wyposażone pomieszczenie. Łazienka wspólna z WC to duże, przestronne pomieszczenie wyposażone w wannę. Do wszystkich tych pomieszczeń dostaniemy się z rozkładowego korytarza wyposażonego w szafę wnękową. Grzymalitów 9 to osiedle z 2000 roku, bardzo dobrze położone, z wewnętrznym patio i placem zabaw wyciszonym od ruchu ulicznego. Bliskość Wisły sprawia, że to idealny teren do rekreacji, spacerów czy wycieczek rowerowych, a jednocześnie jest to okolica doskonale skomunikowana z resztą miasta. Bardzo ważnym atutem Białołęki jest pełna, rozwinięta infrastruktura, zarówno pod kątem sklepów, jak i szkół, przedszkoli czy usług.
Jeżeli zatem zainteresowało Ciebie to wnętrze, zadzwoń koniecznie do mnie, umówimy się na spotkanie, a ja z radością sprzedam Ci to mieszkanie.